Tomek, zanim wyjdzie do swojego biznesu, to musi sobie przygotować posiłki praktycznie na cały dzień oprócz kolacji. I co, Tomek, tutaj mamy? Ile tego żarcia tutaj będziesz przygotowywał? To jest kilogram piersi z kurczaka.
Tak, kilogram tyle mięsa mam na cały dzień przeznaczone, 4 posiłki po 250 gram.
Ile ryżu właśnie? Ile ryżu?
Do tego teraz jem 300 gram ryżu, 3 woreczki ryżu.
Ale te trzy worki ryżu to jest na cztery posiłki.
To jest na 4 posiłki też, czyli po 75 gram ryżu mam na posiłek.
Aha, czyli dzielić na cztery porcje kilogram piersi i na cztery porcje 300 gram ryżu.
Dokładnie. Do tego jakieś warzywa grillowane. Teraz cały czas bazuję na cukinii i na papryce. I tłuszczy nie daję już do tych 4 posiłków. Tłuszcze mam tylko w pierwszym i w ostatnim posiłku.
Z jakiego ryżu korzystasz? Bo widzę, że tam widzę ryż basmati.
W tej chwili z kupca ryż.
A powiedz mi, jak on się ma, właśnie tam jest indeks glikemiczny do brązowego ryżu, czy on się bardzo różni?
Nie, one mają dosyć podobny, tam ryż brązowy ma troszeczkę niższy indeks glikemiczny, ale generalnie raczej nie zawracałbym sobie tym głowy, bo są bardzo zbliżone.
A ile tego ryżu dziennie zjadasz? Znaczy tygodniowo wobec tego, razy, bo pomnożyć musimy to razy 7, tak?
No trzy worki
No bo mi się coś wydaje, że skośnych oczu dostajesz. <laughs>
<laughs> Teraz na redukcji jem 3 worki ryż i no, w ciągu tygodnia wiadomo 21 worków.
To tak naprawdę to jest mało, bo ty musisz jednak trzymać się w kategorii wagowej.
Mało. Pewnie, jakbym mógł, bym miał 2 razy więcej. Ale nie mogę. Muszę się głodzić niestety.
Dobra. To zaczynamy przygotowania.
Tutaj już mi się woda gotuje, woda na ten ryż. Dodam trochę soli do tej wody.
To co, to będziesz robił tutaj na tym urządzeniu, tak?
Tak, tutaj będę grillował piersi i...
To jest TV. I on normalnie bez tłuszczu tutaj wsadzasz sobie i ona się przypieka z dwóch stron. Jakieś przyprawy stosujesz do tego?
Wiesz co, Piotr, tutaj też daję tego pamu.
Aha, pamo, żeby się nie przykleiło.
Dokładnie. Przypraw używam cały czas, też do czwartku przed zawodami. Sole i pieprze normalnie.
Czy tą pierś rozbijasz, czy ona normalnie jest tylko cięta?
Nie, rozbijam.
A jest tłuczek.
Wycinam tylko takie jakieś tam tłuste kawałki.
I teraz są jakieś, masz specjalne przyprawy, które zawierają mniej sodu?
Przyprawa do kurczaka złocista.
Złocista, kamis.
Tak, bez cukru.
To pani Gessler by się nie powstydziła. Bo tam też...
Myślę, że nie, chociaż ona tam innej firmy używa.
Nie? Tam chyba nie kamis?
Prymata chyba ona używa, prymat.
A, no to będziemy reklamować kamis.
Tak. Mi akurat to najbardziej pasuje.
Ale tam masz sól w tej przyprawie od razu jest, tak?
Jest, sól jest.
Czy tego grilla rozgrzewasz do jakiejś odpowiedniej temperatury? Na maksa?
Mam ustawione na dwójeczkę w skali do 3. I tak mniej więcej już wiem, no, Może nie dotykam, żeby się nie poparzyć, ale wiem już, w którym momencie już jest w miarę dobrze rozgrzany. Sobie kładę i te piersi grilluję około 10 minut.
Czyli to nie są żadne fanaberie, to jest normalny, prosty posiłek, bez żadnej kombinacji.
Bez żadnej kombinacji, nie utrudniam sobie życia, bo po co? No, robię sobie 4 posiłki takie same na dzień i są szybkie, proste i przyjemne, a nie za każdym razem jak ja miałbym stać w kuchni co 3 godziny sobie przygotować inny posiłek, no to musiałbym cały dzień w kuchni spędzić.
A kiedy dodamy cukinię?
Cukinię, jak sobie upiekę te piersi, to sobie na koniec
Zdejmujemy piersi i kładziemy cukinię.
Dokładnie.
Oj, Tomek. Ślinka kapie.
Kapie tutaj tak jak z tego grilla do tego pojemniczka na ścieki.
Zobacz, zobacz na podłodze, masz, Tomek. Wytrzyj się w kącikach.
Dobra, tu już mamy gotowe. Piersi.
No, rzeczywiście świetnie to wyszło.
Ok, piersi mamy już usmażone, teraz bierzemy się za pieczenie warzyw. Nie będę tutaj specjalnie czyścił grilla, bo tak bez przesady.
Obiecałeś, że dodasz troszeczkę pieprzu i soli, papryki.
Aha, dobra, to już tutaj, spokojnie.
A powiedz, Tomek, jak rano wstajesz i przygotowujesz sobie jedzenie na cały dzień, czyli te placki plus piersi z kurczaka, ten czasookres w minutach, ile ci to zajmuje wszystko? Od wstania, wejścia do kuchni i przyrządzenia.
Placka.
Nie wszystkich rzeczy na cały dzień.
Aha, wszystkich rzeczy? Maksymalnie godzina. Bo wszystko mogę robić w jednym czasie. Placek, tak, placek się smaży około 15 minut.
Się smaży, kroisz piersi, tak.
Piersi przygotować, usmażyć, no to w zasadzie nawet 45 minut by mi wystarczyło.
No i jak ludzie mogą mówić, że nie mają czasu na jedzenie?
Dlatego ja, Piotr, mówię, to są lenie. Tutaj nikogo nie obrażając, ale jak ktoś przychodzi i mówi, że nie ma czasu, to ja to odczytuję po prostu jako jestem leniem, bo albo może sobie przygotować wieczorem, albo może wstać sobie pół godziny czy godzinę wcześniej, a nie spać w łóżku.
Czyli kwestia tylko i wyłącznie organizacji.
I ja wiem, że są różne sytuacje, że ludzie czasami dłużej pracują i tak dalej, ale jednak na pewno większość przypadków to jest lenistwo.
Tomek już się nie może doczekać, patrzy na zegarek. Musi wybić godzina dokładnie 12 i będzie spożywał drugi posiłek. Spotkała mnie tu naprawdę miła niespodzianka. Zostałem poczęstowany posiłkiem. Tomek odjął sobie od ust. Myślę, że to Tomek nie zaważy na twoim wyniku.
Nie, nie, nie powinno, spokojnie.
<laughs> To co, spróbujemy, jak to smakuje.
Pewnie, że tak. Smacznego.
Smacznego, dziękuję bardzo.
Ale pychota.
Nareszcie się doczekałeś. <laughs>